Siemanko, witam się z wami w ten lipcowy poniedziałek. Trzeba przyznać, że pogoda w te lato to istna sinusoida, albo upały nie do wytrzymania, albo załamanie pogody i ulewne deszcze. Można powiedzieć, że normalnie idealna pogoda dla osób z dwubiegunówką. Ja przychodzę do was dzisiaj z update'em co do Rolnik szuka żony, a wiadomo, że dla rolników lato jest wyjątkowo pracowitym okresem. Mało kto może pozwolić sobie na wakacje w tym czasie, ale przecież rolnicy, którzy szukają żony, nagrywają wtedy sezon, a ci, którym udało się te żony znaleźć, muszą przecież wziąć śluby i urządzić tradycyjne wesela trwające co najmniej 2 dni, więc czas znaleźć muszą. Także i w te lato mamy istny wysyp ślubów i porodów. Zaczniemy od tego najgłośniejszego, czyli wesela kartoflanej księżniczki Magdaleny, która obecnie jest już rzepakową królową, bo wyszła za mąż za rolnika specjalizującego się z rzepaku i krowach mlecznych. Trochę te wyjście za mąż trwało, bo Magdalena od razu po poznaniu swojego księcia Jakuba miała stwierdzić, że jest to idealny materiał na ojca jej pierwszego dziecka i po tym jak Jakub podczas randki nad jeziorem podgrzał jej szarlotkę agregatem para, którą najwyraźniej wtedy już zostali, zdecydowała się na wspólne dziecko. Warto wspomnieć, że kartoflanej księżniczce bardziej w sumie zależało na potomstwie niż na ślubie, bo to drugie miała już za sobą i zakończyło się niezbyt dobrze, bo były mąż, jak się okazało, miał na boku drugą dziewczynę, z którą założył sobie drugą rodzinę, będąc mężem Magdy. Także pierwsze małżeństwo skończyło się rozwodem i to takim, który nawet kwalifikuje się pod unieważnienie kościelne, więc Jacek Kurski, patron rozwodu w polskim kościele, nie musiał nawet interweniować. Jak wiemy, Magdalena Jakuba poznała poza programowymi kamerami, ale mężczyzna miał napisać do niej list, po którym jednak nie zdecydował się z nią spotkać, bo jako król rzepaku miał dosyć napięty grafik. Na szczęście po tym jak Magda odbyła spotkania ze swoimi kandydatami, zaprosiła do siebie 3 muszkieterów i tych samych 3 muszkieterów odprawiła z powrotem do domu. Produkcja oddała jej listy i mogła sama zadzwonić do Jakuba, który nie tylko upiekł jej szarlotkę, ale także podgrzał ją agregatem, co ostatecznie zdobyło jej serce. Jednak nie na tyle, żeby przez cały finał programu, który Magdalena spędziła już u boku Jakuba, nie zarzucać swoim kandydatom, że nie byli nią zainteresowani. Szczególnie bolał ją brak zainteresowania Adama pseudonim Szczena, bo był niebezpiecznie podobny do Ryśka Szczeny. Magda zarzuciła mu na finale, że będąc u niej na gospodarstwie myślał o innej dziewczynie, z którą związał się od razu po powrocie z gospodarstwa. Pato Matiemu, który również gościł w kartoflanym królestwie, które jak się później okazało należało do brata Magdaleny i ona sama jedynie tam pomieszkiwała. Także Pato Matiemu oczywiście zarzucono, że był tam tylko dla fejmu i po to, żeby wypromować się na tyle, że później mógł walczyć w VIP MMA u Marcina Najmana. Jedynie Paweł pseudonim Placek w kształcie serca można powiedzieć, że został oszczędzony względnie na finale. W każdym razie po finale Magdalena zamieszkała z Jakubem w Szarym Pałacu, w którym to przyjęli w listopadzie Martę Manowską podczas nagrań do odcinka świątecznego i pochwalili się zaręczynami. Kilka miesięcy później na świat przyszedł ich syn Marcel, a ponad rok później Magdalena i Jakub wzięli ślub. Konkretnie w ostatni weekend. Na weselu nie zabrakło jej programowych kolegów, czyli Dave'a BMW i doktora Szpaka, którzy chętnie tańczyli do disco polowego hitu Wyglądasz idealnie. Dave BMW uwiecznił również, jak sama panna młoda wraz z mężem do niego tańczyli. Nie wiadomo, czy autor hitu zapłacił Dave'owi za promocję, czy może po prostu złota karta wstępu do klubu w Czekanowie zobowiązuje. Na ślubie natomiast zabrakło prowadzącej Marty Manowskiej, która ogólnie chyba już nie za bardzo interesuje się życiem uczestników programu Rolnik szuka żony, a na swoim Instagramie publikuje głównie zdjęcia z uczestnikami Sanatorium Miłości i to na ich ślubach bywa i to im składa instagramowe życzenia, co jest o tyle ciekawe, że większość z nich przecież nie ma Instagrama, ale no nie zrozumiesz tej influencerskiej logiki. Na ślubie Magdaleny zabrakło również Pawła z tej samej edycji programu, ale ten jak wiadomo niedawno został ojcem i jego żona Marta poinformowała za pośrednictwem Instagrama, że po prostu wesele i tak długa podróż był zbyt ciężkim wyzwaniem z noworodkiem, dlatego nie pojawili się na ślubie koleżanki z programu. Ślub w miniony weekend wzięła również jedna z uczestniczek szóstej edycji programu, kandydatka Adriana Violetta, która z tej okazji dodała zdjęcie opatrzone komentarzem, że mąż wypatrzył ją oglądając program Rolnik szuka żony i już oglądając ją w telewizji ją pokochał. Para podobnie jak Magdalena z Jakubem ma już półtorarocznego synka. Co zaś się tyczy nowonarodzonych rolniczych dzieci, to w ostatnim tygodniu również programowa koleżanka Violetty, Agata, również kandydatka Adriana, powitała na świecie córeczkę. Agata była faną rolnika znana jako matka Kwoka, także na pewno świetnie się sprawdzi w roli mamy. Co ciekawe, a o czym nie wspominałam, w maju na świat przyszło również dziecko uczestniczki ostatniej edycji programu, co jest o tyle ciekawe, że dziewczyna musiała się wyjątkowo szybko uwinąć, bo niemalże od razu po wyjeździe z gospodarstwa panicza Stasiulka spotkała miłość swojego życia i zdecydowała się na dziecko.
Wygląda na to, że Ola, bo o niej mowa, była w ciąży już na nagraniach finału programu, na co zupełnie nikt nie wpadł. Fajnie, że uczestniczki, które nie znajdują miłości w programie, tak szybko radzą sobie po nim i większość z nich dosyć szybko spełnia swoje marzenia zarówno o ślubie, jak i o potomstwie. Co ciekawe, Stasiulek, który po programie miał również znaleźć miłość o imieniu Ania, usunął już zdjęcia z ukochaną ze swojego profilu na Instagramie. Nie wiadomo jednak, czy to koniec miłości majtki na dupę, czy po prostu zgodnie z obietnicą postanowił wycofać się z mediów społecznościowych i skupić na pracy w gospodarstwie, remoncie chatki ogrodnika i życiu w cieniu pałacu, w przypałacowym ogrodzie. Wspomnę też tylko, bo ostatnio wypominaliście mi, że zupełnie nic o tym nie mówiła, także jakiś czas temu odbyło się spotkanie uczestników programu Rolnik szuka żony. Jedno z tych spotkań, na których uczestnicy wszystkich edycji spotykają się ze sobą i wspólnie spędzają czas. Tym razem spotkali się w lesie pod Łodzią, gdzie spędzili weekend w domkach. Na spotkaniu obecny był Marek z trzeciej edycji, który jest zawsze, na każdym ze spotkań. Pojawił się też Jan z piątej, Eugeniusz z drugiej, czy Sławomir z szóstej edycji. Obecni byli także dr Szpak, Dave BMW z siódmej oraz Ela i Lady K z ostatniej edycji. Reszta uczestników spotkania to już uczestniczki i uczestnicy programu, spośród których wybierali rolnicy. Po tym spotkaniu internet obiegły zdjęcia Lady K i doktora Szpaka z zapytaniem, jakoby ta dwójka jakimś magicznym zrządzeniem losu miałaby być razem. Nie komentowałam tego, ponieważ było to absolutnie niemożliwe. Po pierwsze, Primo Lady K jest blondynką, co od razu skreśla ją u Macieja, musiałaby się przefarbować na ciemny. Po drugie, Lady K prowadzi pieczarkarnię, jest prezesem, co wyklucza fizyczną pracę u Macieja przy czereśniach. Raczej nie chciałaby też mieszkać u jego rodziców pod schodami, bo ma własną dużą willę, do której od czasu do czasu zaprasza dziennikarzy. Natomiast Maciej zdecydowanie nie jest wysokim, postawnym blondynem o pięknym uśmiechu, którego szukał Kamila, bo jest niewysokim, rudawym doktorem Szpakiem. Jakby ja tu totalnie nie widzę pola do związku tej dwójki, chyba że coś im się nagle pozmieniało, ale wątpię. Z ciekawostek, też Ela po tym, jak spotykała się z odrzuconym przez siebie Stasiem, zaczęła się spotykać z również odrzuconym przez siebie trzecim bobrem, Rysiem. Idąc tym tokiem, w końcu dojdzie do Andrew z Sanatorium Miłości, który przez nią teraz ma zakaz konkurencji i nie będzie mógł iść do Love Island. Taki krótki update rolnikowy. Dajcie znać w komentarzach, czy coś jeszcze przegapiłam. Tymczasem znak pokoju i bye bye.